W ciągu ostatnich dwunastu godzin coś głęboko zakorzeniło się. Przestrzeń podwoiła swoją wielkość. Nie miasto, nie góra, cały obiekt międzygwiezdny. Wczoraj trzy osiem. Zmierzono cztery przecinek dwa kilometra szerokości. Dziś osiem przecinek siedem kilometra. Jest to naruszenie samej fizyki. Publicznie cisza, prywatnie stan wyjątkowy. Spotkania, odwołane misje i panika. Za zamkniętymi drzwiami. Bo co? Stało się z trzy I Atlas. Z dnia na dzień przeczy każdemu prawu natury. Zrozumieć. Następuje rozszerzenie. Idealne geometryczne wzory. Jest zasilany ze źródeł energii, to które nie istnieją. I teraz sygnatury elektromagnetyczne, wylewając tę starożytną zapałkę wędrowca. Profil teoretyczny dla technologii, na która ludzkość nie będzie się rozwijać dla innego wieku. Trzy oddzielne agencje kosmiczne. Po cichu odwołano wszystkie zaplanowane misje. Przejechać w odległości pięćdziesiąt milionów kilometrów od tego szybko rozszerzający się obiekt. Dołącz do nas, gdy ujawnić, co naprawdę wydarzyło się w tamtych czasach. dwanaście godzin, kiedy nikt nie patrzył. Wybuchy energii, które oślepiły teleskopy na całym świecie. Zmiany strukturalne, które zamienił prostą kometę w coś przypominający ogromną stację kosmiczną. I przerażająca możliwość, że jesteśmy obserwowanie wdrażania technologii tak zaawansowany, że traktuje całą naszą energię słoneczną. System jako plac budowy. To, to nie był naturalny wzrost, to był budowa. Stało się to na początku poranne godziny, kiedy większość świata była śpi. Każde większe obserwatorium na Ziemi. Wykryto to samo. trzy D A T L S. Nagle rozbłysło promieniowaniem podczerwonym, tak intensywne, że pozostało po spaleniu obrazów. Do czujników na całym świecie. Teleskopy, zaprojektowane, aby zaglądać w głąb. Przestrzeń została oślepiona światłem pochodzącym z pojedynczy punkt w naszym Układzie Słonecznym. Sygnatura cieplna była tak silna, że nasycony sprzęt z Chile do Hawaje zmuszają astronomów do zamknięcia. Instrumenty miliarda lalek, aby zapobiec. Trwałe uszkodzenie. Wybuch promieniowania. Trwało dokładnie czterdzieści siedem minut. Kiedy to wyblakły obiekt, który się wyłonił, to był dwa razy rozmiar, jaki miał kilka godzin wcześniej. Ale to nie była jakaś chaotyczna eksplozja ani losowe rozszerzenie. Analiza przed, a po zdjęciach widać, że wzrost podążał za precyzyjnymi wzorami geometrycznymi. Sześciokątne ramy rozciągające się na zewnątrz, od rdzenia niczym potężne rusztowanie, cylindryczne struktury wyłaniające się z powierzchnia w doskonałej matematyce, sekwencje, formacje kątowe, które wyglądało bardziej jak budowa niż cokolwiek innego. Proces naturalny. Ekspansja nastąpiła w trzech odrębnych fazach, z których każda służy konkretny cel inżynieryjny. Faza pierwsza. Restrukturyzacja rdzenia. Pierwsze dwie godziny były wypełnione intensywną aktywnością na trzech lodowiskach, Atlasach. Centrum z temperaturami sięgającymi trzy tysiące degree.
Zamiast jednak stopić rdzeń, odbudowywany od wewnątrz, przekształcony w coś silniejszego i bardziej złożone. Faza druga, struktura. Przedłużenie i godziny od trzy do siedmiu obejmują. Systematyczna konstrukcja geometryczna, struktury wystające z powierzchni. To nie były formacje naturalne. Zostały zaprojektowane ramy z precyzją, kąty i pomiary, no, które nastąpiły, uniwersalne, stałe matematyczne, faza, szyb integracja systemów. Ostateczny. Pięć godzin pokazało różne sekcje. Rozbudowana struktura łącząca się z, wzajemnie poprzez złożone sieci, kanały i kanały komunikacyjne. Każda faza generowała odrębne sygnatury elektromagnetyczne, które są radiowe, teleskopy nagrane w najdrobniejszych szczegółach. Sygnały nie były przypadkowymi seriami. Energia. Podążali za matematycznymi wzory sugerujące wyrafinowanie, protokoły inżynieryjne działające z precyzja zegarmistrzowska. Specjalista w Obserwatorium Arecibo opisało, co byli świadkami emisje radiowe. W trakcie ekspansji nie były chaotyczne. Były skoordynowane, ustrukturyzowane, jak załogi budowlane komunikują się podczas ogromny projekt budowlany, ale z precyzja przewyższająca wszystko, co ludzkie. Inżynieria kiedykolwiek osiągnęła, to nie była to kometa podwajająca swój rozmiar. To było maszyna rozwijająca się sama. Ilość energii potrzebnej do trzech I-Atlasów. Ekspansja nocna powinna być widoczna z połowy galaktyki. Jesteśmy, mówiąc o poziomach mocy równoważnych. Mała gwiazda skompresowana do dwunastogodzinnego ramy czasowe. Jednak do chwili obecnej rozpoczęto ekspansję trzy I Atlas. Nie wykazało żadnych nietypowych sygnatur energetycznych. Cokolwiek. Skąd się wzięło to ogromne, skąd pochodzi moc? Odpowiedź stanowi wyzwanie. Wszystko, co wiemy o energii i wszechświat. Niektórzy mówią, że łączy się z próżnia samej przestrzeni, zbieranie plonów, moc fluktuacji kwantowych, które istnieją wszędzie, ale pozostają poza naszym zasięgiem. Technologii, aby uzyskać do niej dostęp. Inni uważają, czerpie energię z równoległych wymiarów, jakoś przekraczając bariery między rzeczywistościami, aby czerpać z nich energię, źródeł, których nawet nie możemy wykryć. Ale najbardziej niepokojąca teoria to nie jest wytwarzanie energii w ogóle. To jest odbieranie. Tu analiza wydarzenia ekspansji pokazuje wzorce energetyczne sugerujące bezprzewodowa transmisja energii na ogromną skalę. Odległości nie tylko międzyplanetarne, odległości międzygwiezdne, jakby gdzieś tam jest coś ogromnego. Obserwując nasz układ słoneczny i tankując Three Atlasy, operacje z wykorzystaniem ukierunkowanych wiązek energii. Oznaczałoby to trzy I Atlas nie działa niezależnie. To jest podłączonych do infrastruktury, której nie możemy. Widzisz, napędzani przez cywilizacje, których nie możemy, wyobraź sobie, postępując zgodnie z instrukcjami od inteligencji, no, które traktują galaktyki jak strefy budowy. Specjalista D S, egzotyczna fizyka, która dokonała przeglądu energii, dane w warunkach tajnych. Opisał implikacje. Jeśli coś może przekazać taką moc, przestrzeń międzygwiezdną i dotarcie tam z najwyższą precyzją, to nie jesteśmy, po prostu mamy do czynienia z zaawansowaną technologią.
Mamy do czynienia z inżynierią, możliwości działające na skalę. Poza naszym zrozumieniem, precyzja to właśnie czyni go przerażającym. Każdy klejnot energii skierowano dokładnie tam, gdzie była skierowana, potrzebne, aby obejść się bez marnotrawstwa i bez rozlanie, rodzaj kontroli, który sugeruje całkowite opanowanie sprawności fizycznej siły. Dopiero zaczynamy. Rozumiem. Jeśli otrzymuję zasilanie z gdzie indziej, no to nie tylko szukamy na maszynie. Patrzymy na węzeł w sieć galaktyczna, struktury te, które pojawiły się podczas trzech konferencji I ATLAS. Ekspansja nie jest tylko następstwem matematyki. Zasady postępują zgodnie z zasadami matematycznymi. Zasady, te, które rządzą wszystkim w wszechświat, spirale złotego podziału, ciągi Fibonacciego, geometrie fraktalne, które powtarzają się w każdej skali od mikroskopijnej do ogromnych, ale to nie są wybory estetyczne. Każdy geometryczny wzór służy konkretnej inżynierii, cel ili, który staje się jasny, gdy przeanalizować zaangażowaną fizykę. Ramy sześciokątne zapewniają maksymalną wytrzymałość konstrukcyjna przy minimalnej wykorzystanie materiału. Formacje spiralne, optymalizacja pola elektromagnetycznego, generacji. Wzory fraktalne służą jako masywne układy antenowe zdolne do odbierania i przesyłania sygnałów na ogromne odległości z doskonałym przejrzystość. Jakby ktokolwiek to zaprojektował. Trzy I Atlas zrozumiał podstawowe zasady matematyki, struktury samej rzeczywistości i włączyłem je do inżynierii. Perfekcja. Ale podczas ekspansji wydarzenie trzy I Atlas nie tylko budowało, ale i rozmawiało. Radioteleskopy wykryły strukturę, transmisje elektromagnetyczne w całym dwanastogodzinna sekwencja budowy? Nie. Sygnały losowe. Zorganizowana komunikacja, przestrzeganie protokołów, które sprawiają, że nasze sieci satelitarne wyglądają jak dla dzieci, zabawki. Sygnały działały na wielu częstotliwości, jednocześnie przenosząc różne typy danych z błędem. Systemy korekcyjne gwarantujące doskonała dokładność transmisji. Ale najważniejszym odkryciem było to, kto trzy I Atlas nawiązał kontakt. Transmisję nie tylko wysyłano w kosmos, ale też na nie odpowiadano. Inne źródła w całym Układzie Słonecznym odpowiadały sygnałami potwierdzającymi, aktualizacjami statusu i danymi o współrzędnych. Obiekty, które Obiekty, które skatalogowaliśmy jako zwykłe asteroidy i skały kosmiczne, nagle ujawniły się jako część skoordynowanej sieci. A co najgorsze, te sygnały nie były transmisjami, lecz odpowiedziami. Analiza sygnału ujawnia, że trzy otrzymywał instrukcje konstrukcyjne podczas ekspansji, aktualizacje w czasie rzeczywistym, to, które mówiły mu, co ma budować, jak to budować i kiedy przejść do następnej fazy. Jakby ekspansja nie była autonomiczna, lecz była kierowana przez inteligencję znajdującą się daleko poza naszym Układem Słonecznym. Koordynacja była idealna, pomimo opóźnień sygnału, które powinny uniemożliwić taką precyzję. Instrukcje wysłane z odległości międzygwiezdnych dotarły dokładnie w odpowiednim momencie.
Aby pokierować procesami konstrukcyjnymi, które wymagały ułamków sekund. To nie była zwykła budowa. To było wykonywanie instrukcji. Wysokiej rozdzielczości zdjęcia rozszerzonego teleskopu. trzy I Atlas ujawniają najbardziej niepokojącą jak dotąd prawdę. To nie jest zwykła maszyna, to infrastruktura. Architektura wewnętrzna obejmuje komory ciśnieniowe o wymiarach dostosowanych do istot o wysokości około trzech metrów. Systemy środowiskowe, które utrzymują skład atmosfery toksyczny dla ludzi, ale potencjalnie nadający się do zamieszkania przez inne organizmy. Najbardziej przerażające są jednak porty dokujące, dostosowane do pojazdów znacznie większych niż sam trzy I Atlas, jakby ta rozbudowana struktura została zaprojektowana do przyjmowania gości z zewnątrz. Całe sekcje wydają się większe wewnątrz niż na zewnątrz. Jakby sama przestrzeń była przepisana zgodnie z zasadami, które mia zasadami, które naruszają nasze rozumienie geometrii. Konstrukcje podporowe, które przenoszą niemożliwe obciążenia za pomocą mechanizmów, których nie potrafimy zidentyfikować, a na nami, których nie. Systemy energetyczne działające bez widocznego źródła paliwa ani wkładu energii. Rozbudowana struktura zawiera również możliwości produkcyjne, które które sugerują przygotowanie do głównych operacji. Komory produkcyjne umożliwiają produkcję złożonych komponentów z surowców. Obszary montażowe, wyposażone w zautomatyzowane systemy zaprojektowane do ciągłej produkcji. Ale produkcja nie jest przypadkowa. Zakłady produkcyjne wydają się zoptymalizowane pod kątem wytwarzania określonych typów sprzętu. Komponenty, które komponenty, które nie pasują do żadnej znanej ludzkiej technologii, ale są zgodne z zasadami projektowania spójnymi z zaawansowaną inżynierią widoczną w całej rozbudowanej strukturze. trzy I Atlas nie został zbudowany tylko do obserwacji lub badań. Jest wyposażony, aby wytwarzać wszystko, czego jego operatorzy mogą potrzebować do dłuższej obecności w naszym Układzie Słonecznym. Inżynier konstrukcyjny, który analizował obrazy ekspansji, opisał implikacje. Same obliczenia nośności sugerują techniki konstrukcyjne o wieki wykraczające poza nasze możliwości. Ale prawdziwym problemem jest to, że te struktury są ewidentnie zaprojektowane do zajmowania przez inteligencje, które nie są ludźmi. Moment tego odkrycia sugeruje, że trzy Atlas zakończył przejście od pasywnego rozpoznania do aktywnego rozmieszczenia. Cokolwiek zostało tu wysłane, faza ukrycia dobiegła końca. trzy. G Atlas nie był tylko maszyną. To było zaproszenie.
Oficjalne milczenie NASA na temat rozbudowy trzy drugi Atlas nie jest biurokratyczną ostrożnością. To dowód na to, że protokoły reagowania opracowano właśnie na taki scenariusz. Utajnione dokumenty ujawniają, że główne agencje kosmiczne od dziesięcioleci przygotowują się na spotkanie ze sztucznymi obiektami nieznanego pochodzenia, wykazującymi zdolności daleko wykraczające poza możliwości ludzkiej technologii. Zalecana reakcja to obserwowanie, ale bez angażowania się w działania. Protokoły opierają się na trzeźwiącym założeniu. Jeśli mamy do czynienia z technologią wystarczająco zaawansowaną, by podróżować między gwiazdami i działać autonomicznie przez tysiąclecia, nasze możliwości obronne są w zasadzie bez znaczenia. Analiza rozbudowanej struktury ujawnia możliwości sugerujące wiele możliwych profili misji, z których żaden nie jest obiecujący. Wydobycie przemysłowe. Komory produkcyjne mogłyby zostać zaprojektowane tak, aby wydobywać surowce z całego Układu Słonecznego, przetwarzając planety i asteroidy na surowce rafinowane do transportu w inne miejsca. Obserwacje naukowe, układy czujników i sprzęt komunikacyjny mogłyby wspierać kompleksowe badania całego Układu Słonecznego, w tym szczegółową analizę ludzkiej cywilizacji i naszego rozwoju technologicznego. Strategiczne pozycjonowanie, lokalizacja i możliwości sugerują, że trzy systemy I Atlas mogłyby służyć jako baza wypadowa dla operacji w całym wewnętrznym Układzie Słonecznym z możliwością produkcji i rozmieszczania dodatkowych zasobów w razie potrzeby. Ale najbardziej niepokojące jest to, że ta ekspansja stanowi przygotowanie do czegoś o wiele większego. Obiekty dokujące mogą pomieścić pojazdy znacznie większe niż sam system trzy Atlas. Macierze komunikacyjne zostały zaprojektowane tak, aby obsługiwać natężenie ruchu sugerujące koordynację z wieloma innymi zasobami. Możliwości produkcyjne są skalowane do poziomów produkcji wskazujących na duże projekty budowlane w naszej lokalnej przestrzeni. Były dyrektor D S Lotnictwa i Kosmonautyki, zaznajomiony z protokołami reagowania na incydenty, opisał sytuację. Dokumenty planistyczne uwzględniają trudną rzeczywistość. Przygotowujemy odpowiedzi na inteligencję o możliwościach technologicznych, których ledwo jesteśmy w stanie pojąć, a co dopiero im przeciwdziałać. Ekspansja uruchomiła najwyższe poziomy protokołów reakcji. Satelity wojskowe przesunięte w celu zapewnienia ciągłego nadzoru. Sieci głębokiego kosmosu monitorują dodatkowe sygnały, nadzwyczajne spotkania na poziomach tajności, o których istnieniu większość urzędników nie wie.
Nawet korporacje warte miliardy dolarów po cichu aktywowały plany przetrwania, wiedząc, że kontrola ludzkości nad kosmosem może już się skończyć. Ale być może najbardziej wymowne jest to, co się nie dzieje. Brak prób kontaktu, brak sond wysłanych w celu zbadania, brak publicznych oświadczeń poza ogólnym potwierdzeniem anomalii odczytów. Naszą najlepszą obroną nie jest broń, lecz cisza. Nocne podwojenie nie było końcem transformacji trzech i Atlas. To był dopiero początek. Obecne obserwacje pokazują, że ekspansja postępuje w stałym, mierzalnym tempie. Około dwa procent wzrostu średnicy co dwadzieścia cztery godziny. W tym tempie trzy Atlas osiągnie dwadzieścia kilometrów średnicy w ciągu sześciu miesięcy. W tym tempie mógłby rywalizować z małym księżycem, zanim jeszcze zrozumiemy, czym on jest. Ale ekspansja nie dotyczy tylko rozmiaru. Każdy dzień przynosi nowe konstrukcje, nowe możliwości i nowe dowody na to, że trzy satelity I Atlas przygotowują się do operacji na skalę, która przyćmiewa wszystko, co znamy z ludzkiego doświadczenia. Ostatnie obserwacje ujawniły powstanie czegoś, co wygląda na platformy startowe. Obiekty zaprojektowane do rozmieszczania mniejszych pojazdów w całym Układzie Słonecznym. Możliwości produkcyjne stale rosną, a nowe linie produkcyjne pojawiają się codziennie. Największe obawy budzą systemy energetyczne. Produkcja energii, która stale rośnie bez widocznego źródła paliwa ani produktów odpadowych. Technologia, która wydaje się naruszać fundamentalne zasady fizyki, działając z doskonałą wydajnością. Sieci komunikacyjne stają się coraz bardziej zaawansowane z każdym dniem dzięki nowym konfiguracjom anten, które sugerują możliwość utrzymywania kontaktu w czasie rzeczywistym na odległościach międzygwiezdnych, tak jakby trzy drugi Atlas raportował swoje postępy kontrolerom znajdującym się wiele lat świetlnych od nas. Jednak ekspansja wykazuje oznaki adaptacji do lokalnych warunków. Nowe struktury wydają się zaprojektowane tak, aby wykorzystać wzorce promieniowania słonecznego, wpływy grawitacyjne i rozkład zasobów charakterystyczne dla naszego Układu Słonecznego. Tak jakby trzy drogi Atlas badał nasze środowisko i optymalizował jego wzrost, aby uzyskać maksymalną efektywność w unikalnych warunkach, jakie tu zastał. Specjalista w dziedzinie inżynierii kosmicznej przeanalizował trwającą ekspansję. To, co obserwujemy tu też już, to nie tylko wzrost, to wdrażanie infrastruktury zaprojektowanej z myślą o stałej obecności. To oznacza utworzenie dużej instalacji, która mogłaby obsługiwać operacje w całym naszym Układzie Słonecznym. Nic nie wskazuje na to, że ekspansja zostanie zatrzymana. Brak informacji o ograniczeniach lub kryteriach ukończenia.
trzy I Atlas wydaje się być zaprojektowany z myślą o ciągłym rozwoju, ograniczonym jedynie dostępnymi zasobami. A w Układzie Słonecznym bogatym w asteroidy, księżyce i planety pełne surowców, te ograniczenia mogą być raczej teoretyczne niż praktyczne. W tym tempie za kilka lat nie będzie on już rywalizował z Księżycem, zaćmi miasta, w których żyjemy. Po trzecie, transformacja Ilasa oznacza koniec dominacji człowieka w naszym Układzie Słonecznym, zanim ona się tak naprawdę zaczęła. Nie jesteśmy już sami, nie jesteśmy już najbardziej zaawansowaną inteligencją w naszej lokalnej przestrzeni i możemy już nie kontrolować naszej własnej przyszłości. Ekspansja dowodzi, że nasz Układ Słoneczny jest teraz gospodarzem technologii działającej na zasadach, których nie rozumiemy, wdrażanej przez inteligencję, której nie napotkaliśmy, do celów, ten, które możemy jedynie zgadywać. Ale te domysły nie są uspokajające. Możliwości produkcyjne mogłyby wspierać wydobycie zasobów na skalę, która przekształca całe światy w surowce. Sieci komunikacyjne mogłyby koordynować operacje w wielu układach gwiezdnych jednocześnie. Systemy energetyczne mogłyby zasilać projekty, które przekształcają układy słoneczne zgodnie z obcymi specyfikacjami lub w sposób, którego jeszcze sobie nie wyobrażamy. Cele tak obce ludzkiemu myśleniu, że brakuje nam ram koncepcyjnych, aby zrozumieć to, czego jesteśmy świadkami. Ale być może najbardziej niepokojące są dowody na to, że nie jest to coś wyjątkowego. Wyrafinowanie projektu trzech I Atlas, precyzja jego działania, bezbłędne wykonanie jego rozbudowy. Sugerują one technologię udoskonaloną poprzez wielokrotne użytkowanie. Gdzieś indziej w galaktyce inne układy słoneczne mogły doświadczyć podobnych transformacji. Inne gatunki mogły bezradnie patrzeć, jak ich światy przekształcają się w infrastrukturę dla celów, których nie były w stanie pojąć. Nie jesteśmy pierwsi, nie będziemy ostatni. Ekspansja trwa, możliwości się mnożą, a ludzkość obserwuje z boku, jak nasz układ słoneczny przekształca się w coś nie do poznania. Era ludzkiej dominacji skończyła się zanim na dobre się zaczęła, ale najbardziej przerażające jest nie to, co robi teraz trzy osiem. To, co będzie dalej. Stacje dokujące sugerują, że to dopiero początek. Sieci komunikacyjne wskazują na koordynację z zasobami, których jeszcze nie wykryliśmy. Możliwości produkcyjne są skalowane w przypadku projektów, które mogą trwać dekady, a nawet stulecia.
Po trzecie, I Atlas podwoił swoją wielkość z dnia na dzień. Ale to, w co się przekształca, zmieni wszystko na zawsze. Pytanie nie brzmi, czy uda nam się powstrzymać to, co się dzieje. Pytanie brzmi, czy przetrwamy, by zobaczyć, czym stanie się nasz Układ Słoneczny, gdy ekspansja w końcu spełni swój ostateczny cel. Bo kiedy trzy drugi Atlas osiągnie rozmiary planetarne, nie tylko zmieni nasze niebo, to zadecyduje o naszej przyszłości. Subskrybuj, aby dowiedzieć się, co się stanie, gdy trzy drugi Atlas osiągnie rozmiary planetarne i czy ludzkość odegra jakąkolwiek rolę w Układzie Słonecznym. Trwa ładowanie.